Zapraszam na fragment nowej powieści Sylwii Kubik Miłość pod naszym niebem. Margaret usiadła obok ciotki. Z napięciem czekała, aż ta rozpocznie rozmowę, bo sama nie wiedziała, od czego zacząć. Przyjechała tu nie tylko dlatego, że dziadek ją o to prosił. Po jego śmierci nie potrafiła znaleźć sobie miejsca w domu, w którym nikt poza dziadkami się nią nie interesował. Gdy babcia zmarła, został jej jeszcze dziadek. Teraz nie miała już żadnej pokrewnej duszy. Z rodzicami nie łączyły jej takie więzi. Dom to było miejsce, w którym się jadło i spało. Nie miał nic wspólnego z opisywanymi w książkach czy pokazywanymi w serialach sielankowymi historiami. W jej rodzinie każdy żył swoim życiem i skupiał się na swoich pasjach. Zdrowy układ, nikt do nikogo się nie wtrącał, ale i nikt nikim za bardzo się nie przejmował. Niemiecka praktyczność. W ostatnich latach jej jedynym wsparciem był dziadek Józef. Ale i on unikał spotkań z rodziną. Wolał ciszę swojego mieszkania, w którym całymi dniami oglądał telewizję. Gdy umarł, straciła jedyną bliską osobę, która obdarzyła ją zainteresowaniem. Nie miała nawet czasu na oswojenie się z pustką po nim, bo matka zaraz po pogrzebie zamówiła kontener i opróżniła mieszkanie z wszystkich jego rzeczy. Margaret nie potrafiła rodzicom wybaczyć, że nie zapytali jej, czy nie zechciałaby zatrzymać sobie jakiejś pamiątki po nim. Wyrzucili wszystko, co było jej bliskie. Bardzo się śpieszyli, żeby sprzedać mieszkanie. Bez skrupułów pozbyli się wszelkich śladów jego życia. Nie zostawili nawet jego ulubionego swetra, który tak mocno jej się z nim kojarzył. Jeszcze przed sprzedażą zdążyła pójść do jego mieszkania. Miała nadzieję, że może coś przeoczyli. Nie znalazła jednak zupełnie nic. Posprzątali wszystko bardzo skrupulatnie. Nie potrafiła odnaleźć w pustych ścianach tego, co zawsze kojarzyło jej się z tym miejscem, bo nawet specyficzna woń wody kolońskiej dziadka się ulotniła. Używał 4711, zapachu, który trudno pomylić z czymkolwiek innym. Mieszkanie było chłodne i nieprzytulne. Jakby nigdy tu nikt nie mieszkał, nie żył. Wszystko, co dziadek kochał, zniknęło w kilka godzin. Całe życie spakowane do kontenera. Nie potrafiła rodzicom tego wybaczyć. Okropnie się pokłócili. Zarzucili jej, że wdała się w dziadka, w jego romantyczne, słowiańskie zamiłowanie do niepotrzebnych rzeczy. Oni byli praktyczni, nie przykładali wagi do rodzinnych pamiątek, nie interesowali się przeszłością dziadka. Interesowało ich tylko to, co tu i teraz i ile można na tym zarobić. A na dużym mieszkaniu dziadka w dobrej dzielnicy można było zarobić sporo. Potraktowali pamięć o nim tak, jakby nigdy nie był dla nich ważny, bo chyba nie był. Na szczęście list do Heleny i adres dał jej wcześniej. Gdyby nie to, zapewne i tę kopertę by wyrzucili, a ta starsza, biedna kobieta nigdy by się nie dowiedziała, dlaczego jej kuzyn mimo obietnicy nie przyjechał.
Oficjalna premiera książki 26 czerwca 2020 roku.